Jakubiak brutalnymi wulgaryzmami uderzył w koalicję piętnastego października. Czy rząd jest bliski upadku? Posłuchaj, bo warto.
Ale czy rzeczywiście Trzecia Droga proponuje, żeby pan Rafał Trzaskowski włączył się w negocjacje koalicyjne?
Że partie polityczne dostają państwo polskie do zarządzania, te większości sejmowe, to jest kwestia zarządzania państwem, a nie przejmowania na własność. I Tusk niestety, on z państwem polskim się, że tak powiem, w ten sposób połączył, że to jest jego. Politycy są jego, wszystko jest jego. No a to jest nieprawda. I tu myślę, że taki upadek z dość dużej wysokości będzie dla niego bardzo orzeźwiający. Natomiast oczywiście wątpię, żeby to wotum było przeciwko Tuskowi, bo to jest tak mniej więcej jakbyśmy w kuchni kucharek się zapytali, czy, czy dobrze obiady robią, prawda? Więc zawsze powiedzą, że dobrze robią, albo najlepiej na świecie. Więc to taka będzie sytuacja. Co do...
No wie pan, z tymi kucharkami to już nie bywa, bo to takie też przysłowia są, że no właśnie, to wie pan, kończy się słabo.
Gdzie kucharek sześć, a tych kucharek jest sto pięćdziesiąt, więc, więc myślę, że tu może być kłopot, bo Tusk, przed nim jest bardzo poważne zadanie polegające na tym, że musi skrócić ogon, bo Polski nie stać na taki rząd, bo to przypomnę tylko, że ten rząd jest najbardziej rozpasanym rządem, proszę państwa, w historii Rzeczypospolitej.
<laughs> Może obiadu nie być, no.
Nie było takiego rządu, tak y, kosztownego.